Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Yesterday I told you it made me realize something else, and that's what I will tell you today.
Wczoraj powiedziałem, że zdałem sobie sprawę z czegoś jeszcze i powiem wam o tym dzisiaj.
The other thing it made me realize is this.
Uświadomiłem sobie coś jeszcze.
No matter how powerful I'm used by God as a prophet or a teacher,
Bez względu na to, jak potężnie jestem używany przez Boga jako prorok lub nauczyciel,
never for one second can I take any glory for that.
nigdy nawet przez sekundę nie mogę brać za to chwały.
Because he didn't look who are the best people and choose them.
Ponieważ Jezus nie patrzył, którzy ludzie są najlepsi i tych wybrał,
Paul was the worst, not the best.
Paweł był najgorszy, a nie najlepszy.
He even said that I was the greatest of sinners.
Powiedział nawet, że był największym z grzeszników.
Since he chose me, chose me, and it has nothing to do with my qualifications.
Skoro wybrał mnie, nie ma to nic wspólnego z moimi kwalifikacjami.
Whenever God uses me as a prophet or teacher, I cannot get proud of it.
Za każdym razem, gdy Bóg używa mnie jako proroka lub nauczyciela, nie mogę być z tego dumny, ponieważ to On dokonał tego wyboru.
Because he just made that choice. But look what else it says.
Ale zobacz, co jeszcze jest napisane.
After he ascended to heaven, and he was taking his many captured ones with him,
Po wstąpieniu do nieba zabrał ze sobą wielu jeńców.
and there are different theological views about this, so I will leave it because I don't want to confuse you.
Istnieją różne poglądy teologiczne na, na, na ten temat, więc zostawię to, ponieważ nie chcę tu wprowadzać zamieszania.
I have my understanding what Paul said here.
Mam swoje zrozumienie tego, co mówi tutaj Paweł,
But I respect that about this statement there are different uh, theological views.
ale szanuję to, że istnieją różne inne poglądy teologiczne na, na temat tego stwierdzenia.
Look, he says, and gifts were given to men.
Spójrz, on mówi. I dary zostały dane ludziom.
You see, even though I've been chosen by Jesus,
Widzisz, nawet jeśli zostałem wybrany przez Jezusa
and even he is my master and my Lord,
i chociaż On jest moim mistrzem i Panem,
but I have not been given as a gift to God. I've been given as a gift to men.
lecz nie zostałem dany jako dar dla Boga, ale zostałem dany jako dar dla ludzi.
So this means I have to diligently serve people.
Oznacza to, że muszę pilnie służyć ludziom.
If God gave me as a prophet and a teacher to people, to the church,
Jeśli Bóg dał mnie jako proroka i nauczyciela dla ludzi, dla Kościoła,
I must never, under any circumstances,
nigdy pod żadnym pozorem
use my prophetic or teaching gift to serve myself.
nie wolno mi używać mojego daru proroctwa lub nauczania, by służyć samemu sobie.
If I will do that, I will have to give account to the one who gave me.
Jeśli to zrobię, będę musiał zdać sprawę przed tym, który mnie powołał.
You imagine that I use my prophetic gift in order to build my own ministry.
Wyobrażasz sobie? Że wykorzystuję swój dar proroczy do budowania własnej służby.
When The Bible is clear
Kiedy Biblia mówi jasno,
that I am a gift given to men,
że jestem darem danym ludziom, innym ludziom, by im służyć.
to other people, to serve them. You imagine if I, as a prophet,
Wyobrażasz sobie, że ja jako prorok
use other people to serve me and my ministry?
używam innych ludzi, żeby służyli mi i mojej służbie.
I will stand before Jesus one day and I will have to give an account for that.
Pewnego dnia stanę przed Jezusem i będę musiał zdać z tego sprawę.
He will say to me, Reinhard, I wrote into the Bible that you were a gift to men, not men were a gift to you.
On powie do mnie: Reinhardzie, napisałem w Biblii, że byłeś darem dla ludzi, a nie ludzie byli darem dla ciebie.
Why did you use your prophetic calling, your prophetic gifting to build your own ministry?
Dlaczego wykorzystałeś swoje prorocze powołanie, swoje prorocze uzdolnienie do budowania własnej służby?
Why did you use people instead of serving people?
Dlaczego używałeś ludzi zamiast im służyć?
I would not know what to say.
Nie wiedziałbym, co powiedzieć.
So I can never use people to build my own ministry or to build up what I want to have.
Dlatego nigdy nie mogę wykorzystywać ludzi do budowania własnej służby lub do budowania tego, co chcę mieć.
Didn't Jesus call his twelve apostles?
Czyż Jezus nie powołał swoich dwunastu apostołów?
The original twelve apostles.
Pierwotnych dwunastu apostołów.
And here's what he said.
Oto co powiedział.
If any one of you wants to be the greatest,
Jeśli ktoś z was chce być największy,
you need to be the servant of everyone.
musi być sługą wszystkich.
So those who want to be the greatest apostle are supposed to serve everybody.
Tak więc ci, którzy chcą być największymi apostołami, powinni służyć wszystkim.
Those who want to be the greatest pastors are supposed to serve everyone.
Ci, którzy chcą być największymi pastorami, powinni służyć wszystkim.
In the kingdom, the way up is always down.
W królestwie droga w górę zawsze prowadzi w dół.
You humble yourself, and then God is the one who lifts you up.
Uniżasz się, a wtedy Bóg jest tym, który cię podnosi.
You never, ever, ever build your ministry on top of your gifting and calling.
Nigdy, przenigdy nie buduj swojej posługi na bazie swoich uzdolnień i powołania.
You're a gift to man, so you serve people.
Jesteś darem dla człowieka, więc służysz ludziom.
And if God chooses that your ministry will grow and become big, that's his choice. It's not your choice.
A jeśli Bóg zdecyduje, że twoja służba wzrośnie i stanie się wielka, to będzie to Jego wybór, to nie jest twój wybór.
God has done a lot of things through my gift.
Bóg dokonał wielu rzeczy dzięki mojemu darowi.
God has impacted people in nations that I never thought I would reach.
Bóg wpłynął na ludzi w narodach, do których nigdy nie myślałem, że dotrę.
My team told me that my messages are listened to in over one hundred countries of the world.
Mój zespół powiedział mi, że moje przesłania słuchane są w ponad stu krajach świata.
I cannot take credit for any of that
Nie mogę przypisać sobie żadnej z tych zasług,
because I understand I was just called to be a gift to people.
ponieważ rozumiem, że zostałem powołany, aby być darem dla ludzi.
So I've given my life to people, because if I serve people, I also serve God who gave me to people.
Więc oddałem swoje życie ludziom, ponieważ jeśli służę ludziom, służę także Bogu, który dał mnie ludziom.
And through this, whatever we did, God chose to make it grow.
I przez to, cokolwiek zrobiliśmy, Bóg postanowił, aby to wzrastało.
See, Paul understood this clearly.
Paweł wyraźnie to rozumiał.
He told the Corinthians, everything we apostles do goes through the fire.
Powiedział Koryntianom: wszystko, co my, apostołowie, czynimy, przechodzi przez ogień.
If it remains, it will, we will get reward. If not, we'll get no reward.
Jeśli przetrwa, otrzymamy nagrodę, jeśli nie, nie otrzymamy żadnej nagrody.
And in that same context, he says,
W tym samym kontekście mówi:
who are we apostles?
kim jesteśmy my, apostołowie?
He basically says, we are nothing.
W zasadzie mówi, jesteśmy niczym.
He says, one sows, the other one waters, but it's God who gives the increase.
Mówi, jeden sieje, drugi podlewa, ale to Bóg daje wzrost.
You see, if God gives the increase to my ministry,
Widzisz, jeśli Bóg daje wzrost mojej służbie,
then it's in his hand how big it grows and in which nation it grows.
to od Niego zależy, jak duża ona będzie i w jakim kraju się rozwinie.
That's not my problem.
To nie mój problem.
See you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.